Wiecie, kiedy obrót nieruchomościami, tak zwane pospolite flipy, najbardziej się opłacają? Wtedy, kiedy macie naraz przynajmniej dwa mieszkania, dwa projekty w toku. Tym bardziej jak je remontujecie, ponieważ e, wtedy proces cały może zająć kilka miesięcy i nawet jeśli zysk z jednego flipa w cudzysłowie przejecie, no bo trzeba żyć, trzeba e, odżywiać się, prowadzić normalny, normalne życie, dobre życie, to wtedy zysk z drugiego flipa jest waszym zyskiem już takim, który macie, możecie reinwestować. Dlatego oczywiście na początku od czegoś trzeba zacząć i kupować jedno mieszkanie, ale potem sami zobaczycie z czasem, że będziecie mieli dwa, trzy, cztery, pięć projektów w toku naraz, a czasami i więcej, czego Wam życzę. Ale nie myślcie sobie, że jak będziecie robić jednego flipa naraz, nie robiąc nic innego poza flipami, to jest to najlepsze rozwiązanie. Bo nie, bo życie też kosztuje. Idę zobaczyć na moją inwestycję, co się dzieje. Wszystkiego dobrego.